Pamiętam to jak wczoraj.
Wow! Elegancko.
Ej koledzy, patrzcie teraz, patrzcie.
Dawaj. Co to miało być?
Kamil, ty kiepie, co to za wypierdki?
To jedyne petardy, jakie mam.
Dobra, spier papier, Kamil.
Wróć, jak będziesz miał coś konkretnego.
Jeszcze zobaczycie. Wszyscy zobaczą. Nigdy im tego nie zapomniałem. I dlatego opracowałem formułę, która pozwoli oczyścić moje dobre imię. A dziś jest ten dzień, dzień, w którym przedstawię światu moje dzieło.
Słuchaj, Kamil, nie widzieliśmy się z 20 lat, nagle ściągasz nas na jakieś pole. Może powiesz po co?
No właśnie, bo się trochę śpieszę.
Koledzy, kazaliście mi wrócić, gdy będę miał coś konkretnego. Więc wróciłem. Udowodnię wam raz na zawsze, że moje petardy to nie są żadne wypierdki!
I tylko po to nas tutaj ściągnąłeś?
Przecież to kompletnie bez sensu.
Mamo, to dla ciebie. Spier papier!
Kamil, ty naprawdę mi zaimponowałeś.
Najlepszy Sylwester ever.
Czuję się spełniony.